Właśnie tak o. Dzień dobry. Dzień dobry. Do dwa tysiące trzydziestego piątego roku w Unii Europejskiej nie będzie można sprzedawać nowych samochodów spalinowych. We Francji stu siedemdziesięciu pięciu funkcjonariuszy zostało rannych w starciach z protestującymi, a Finlandia jest coraz bliżej przystąpienia do NATO. Subskrybuj, lajkuj, zaczynamy. Rada Unii Europejskiej przyjęła rozporządzenie określające rygorystyczne normy emisji C O dwa dla nowych samochodów osobowych i dostawczych. Regulacja zakłada sto procent redukcji emisji dwutlenku węgla w przypadku nowych pojazdów po dwa tysiące trzydziestym piątym roku. Oznacza to nic innego, że za dwanaście lat nie kupimy już nowego samochodu z napędem spalinowym. Mowa tutaj o nowych samochodach, a nie używanych. Ale kogo dotknie to najbardziej? Najuboższych, ponieważ cena samochodów na rynku wtórnym oczywiście wzrośnie. No i rodzi się pytanie, czy możliwe jest przygotowanie infrastruktury pod samochody elektryczne w Polsce w ciągu dwunastu lat? Warto też wspomnieć, że w głosowaniu Komitetu Europejskiego reprezentująca Polskę minister Anna Moskwa zagłosowała przeciwko tym przepisom. Dalej, we Francji nie opadają napięcia społeczne związane z rządowymi planami wprowadzenia reformy emerytalnej. Ta ustawa podnosi wiek emerytalny z sześćdziesięciu dwóch do sześćdziesięciu czterech lat. W wyniku starć demonstrujących z policją rannych zostało stu siedemdziesięciu pięciu policjantów i żandarmów, a aż trzynaście tysięcy funkcjonariuszy tłumiło protesty. Ilu Francuzów wyszło na ulicę, by pokazać swoje niezadowolenie? Aż siedemset czterdzieści tysięcy. Niestety na razie nie mamy danych o ilości rannych. Sam prezydent również staje się coraz mniej popularny. Z opublikowanego we wtorek sondażu wynika, że poparcie dla Macrona gwałtownie spadło i wynosi obecnie jedynie dwadzieścia osiem procent. Dalej, zatwierdziłem właśnie przyjęte przez parlament ustawy dotyczące członkostwa Finlandii w NATO. Finlandia jest gotowa do przystąpienia do Sojuszu Obronnego, napisał na Twitterze prezydent Finlandii Sauli Niinisto. Finlandia, podobnie jak Szwecja, czeka na zgodę dwóch ostatnich członków sojuszu, Turcji i Węgier, by w pełni stać się jego uczestnikiem. Turcja już zapowiedziała, że poprze Finlandię i zainicjuje proces ratyfikacji w swoim parlamencie. Z kolei węgierski parlament będzie głosował nad ratyfikacją członkostwa Finlandii w przyszłym tygodniu. Putin agresją na Ukrainie dosyć sprawnie pogorszył swoją sytuację na froncie północnym, popychając Finlandię i Szwecję do NATO. Na szczęście jest to zmiana na korzyść Polski. Subskrybuj, lajkuj, nara!